Hejka, jeszcze tak przed chwilą chciałem wam powiedzieć, że na 1000 łapek w górę będzie więcej takich odcinków. No i ogólnie jeszcze chciałem tak powiedzieć, że ten film jest inspiracją od Bambika. Nie ukrywam właśnie, że się nim inspirowałem. No i właśnie mi się mega spodobał jego film, dlatego napisałem do niego i się zapytałem, czy mogę po prostu coś podobnego nagrać. Tutaj macie screenka pewnie gdzieś. No i właśnie Bambik się zgodził, także spokojnie, jakby no nie wziąłem tak po prostu filmu i sobie nie nagrałem, chociaż Bambik no jakby nagrał to pierwszy. Tylko się go grzecznie zapytałem, no i zapraszam już was do filmu. Siema, z tej strony Weziv, a w dzisiejszym filmie podałem hasło w nicku, tak jak możecie w sumie zaobserwować. No i zobaczymy, czy ktoś będzie chciał wejść na moje konto. Jeśli bym napisał password poprawnie, nie zmieściłoby mi się hasło, dlatego właśnie jest to tak zrobione. Jeśli chcecie więcej takich odcinków, no to możecie wejść w wesprzyj twórcę i wpisać mój kod, czyli DADDE myślnik Weziv w sklepie w Fortnite. Będzie mi naprawdę, naprawdę mega, mega miło, jakbyście to wpisali, ponieważ mi to naprawdę mega, mega pomaga. No i ponadto każdy komentarz o treści ramka serduszkuję, także piszcie w komentarzu ramka, a ja wam przypinam serduszko. No i zacznijmy sobie może od zwykłej solówki, no i zobaczymy, czy ktoś będzie chciał się zalogować na to konto. Oczywiście nie jest to moje takie normalne konto, na którym <laughs> nagrywam, jakby nie podałbym do swojego głównego konta hasła. No, to jest jakby logiczne chyba. Ale generalnie zobaczymy, czy na to konto, co prawda będę tutaj grał tylko Bambikiem, ponieważ mam tutaj tylko Bambika, będzie ktoś chciał wejść, no i po prostu zhakować to konto. Będzie naprawdę mega, mega zabawnie, także zobaczymy. Dobra, ja sobie tylko zmienię ustawienia graficzne na może jakieś bardziej takie podnagrywki, czyli dajmy sobie <laughs> wszystko na niskie. Generalnie będziemy trollowali, typu, że będę emotkował i tak dalej, żeby ludzie serio chcieli mnie zhakować. Będzie naprawdę mega ciekawie, jeśli ktoś będzie chciał mnie zhakować. Czy to się uda? Mam nadzieję, ponieważ no, na tym polega ten odcinek. Dobra, no i polecimy sobie w sumie na przyjemny park. No i zobaczymy, czy ktoś będzie chciał mnie zhakować. O nie, ja nie wiem, czy ja nie mam tego trybu anonimowanego. Znaczy, no wiecie. Siema, mam item jakiś, a ty jesteś na dole. Siema. Dobra, jest, mamy dwóch. Jest, proszę, proszę, proszę. Dwie osoby mnie obserwują aż. Dobra, jedna teraz. Może on <laughs> będzie próbował wejść na te konto. Może on będzie próbował wejść na te konto. No co tak długo obserwuje? O, wyszedł, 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 wyszedł. Może się zalogował, co jest? Albo sobie zapisał hasło gdzieś. Nie wiem, bo nie wiem, czy to mnie wyrzuci, jakby się ktoś zalogował, czy co? Nie mam zielonego pojęcia, na jakiej zasadzie to działa. Kompletnie nie mam zielonego pojęcia, na jakiej zasadzie to będzie działało, czy mnie to wyrzuci, czy nie. A! On też potki pije. Niedobrze. Czy jest sens? Nie no, mam za mało HP, nie ma sensu chyba. Dobra. Czemu tu nic nie ma? Proszę jakieś leczenie? Może? Coś takiego? Rozumiem, że ten domek nie oferuje leczenia, dobra. Mam plan, jak zirytować parę osób, tylko że musiałby tutaj ktoś tak sobie iść. Co się...
Tego auta tu nie było. Tego auta tu nie było, co jest? Także co, poszukajmy może kogoś. W tym domku ktoś był, ale czy my chcemy tam podejść? Prawdopodobnie... O, widzę go, widzę go, widzę go. Chcemy. Siema, nie, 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 nie. Siemano. Ile on... Nie no, kolego! No weź! Co ty zrobiłeś? Dobra, opuśćmy rozgrywkę i ja zobaczę, czy ktoś się chciał zalogować na te konto Epica. Wszedłem na stronę Epica i pierwsze, co się mi pokazało, to popraw bezpieczeństwo konta, włączając logowanie dwuetapowe. Nie wiem, czy oni mi coś sugerują, aczkolwiek... No... <laughs> Możliwe, że ktoś się próbował zalogować na moje konto. Oczywiście nie mam dwuetapowego po prostu logowania się na konto, także bez problemu ktoś się może zalogować na te konto, mając tylko hasło. Dobra, polecimy sobie na gasnące gaje, no i zobaczymy, czy ktoś będzie chciał jakby, no wiecie, <laughs> mnie zhakować. Dobra, także wyskoczyliśmy, no i zobaczymy, już jedna osoba chciała sobie zapisać hasło na pewno do mojego konta, albo dwie osoby, chociaż myślę, że jedna, bo ta druga osoba tak weszła i wyszła od razu. Czy ktoś tutaj będzie lądował na tym domku? Nie. Nikt w ogóle na tym domku chyba nie ląduje, nie wiem czemu. Może on jest jakiś słaby. Nie wiem, w sumie ja nie latam tutaj na gasnące. O, dobra, pompeczka. Oho, gdzieś skrzynkę słyszę. Chyba tam na dole. Siema. Dobra, tam gdzieś nejdy były. Tam gdzieś są cały czas nejdy. Podjedźmy tam może. Siema. Co? Co to miało być? Co to ma być? No co? Co jest? Wyrzuciło mnie z gry. Co? Co? Nie! Ktoś mnie zhakował. Co jest? Ej, nagle wyrzuciło mnie z gry. Ej, nagrywam od 10 minut. Zajęło temu komuś to 10 minut, rozumiecie to? Ale jak w ogóle, bo jakby ja nie miałem tutaj podanego maila, co nie? Więc jak ktoś mógł wziąć... Ja jestem cały czas w Fortnite, czekajcie, ja to wam pokażę tutaj, przechwytywanie ekranu wezmę, włączę. Cały czas jestem tutaj w Fortnite. Widzicie to? Cały czas jestem w Fortnite. Dobra, zalogujmy się szybko. Czy zmienił hasło? Zmienił hasło do konta. Zmienił hasło do konta na 100%. Nie. Nie, tak szybko koniec odcinka będzie? Dobra, wpisuję hasło.
I uwaga! Logowanie nieudane. Co jest? Co jest? Co jest? Ktoś mnie zhakował. Dobra, czekajcie, ja na szybko sobie odzyskam to konto i zaraz się widzimy z powrotem. Dobra, a więc, no, teraz odzyskałem konto po jakichś 20 minutach, no i w końcu mi się udało na nie zalogować. Generalnie zmieniłem już hasło na całkowicie inne, no i tylko chciałem tak powiedzieć, żebyście przypadkiem nigdy nie podawali swojego hasła właśnie w nikach czy komukolwiek, gdziekolwiek, ponieważ na 99% stracicie konto. Jakby ja zwykle filmy nagrywam po pół godziny, żeby trwały one gdzieś tak z 8 minut. A ten film nagrywałem 13 minut. Co tylko pokazuje, jak ludzie czekają na to, abyście udostępnili im hasło. No bo, no nawet jeśli na tym koncie nic nie ma, zauważcie, na tym koncie nic nie było i w 13 minut zdążyli mi je po prostu zabrać. Także, no pomyślcie, jeśli byście sobie grali na swoim głównym koncie, no i właśnie podali swoje hasło w niku. No nie za fajnie by było. Także generalnie pamiętajcie, żeby nigdy takich rzeczy nie robić, nigdy nie podawać nikomu, żadnemu po prostu nikomu, nawet jeśli jest to wasz ulubiony kolega, nigdy nie podawajcie nikomu swojego hasła, ponieważ wasze hasło powinniście znać tylko i wyłącznie wy. No i co? Myślę, że takimi słowami można zakończyć ten odcinek. Nie wiem w ogóle, ile on będzie trwał. Nie wiem w ogóle, ile ten odcinek będzie trwał, ale jeśli chcecie po prostu mnie wesprzeć, no to możecie wpisać mój kod DADLE myślnik Weziv w sklepie Fortnite. Zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem, wpadnijcie na mojego Instagrama i zwyty, na mój drugi kanał, na mojego Discorda, subskrybujcie ten kanał wraz z dzwoneczkiem. No i co? Na 1000 łapek w górę myślę, że możemy zrobić kolejny taki śmieszny odcineczek. No i co? To było już na tyle w tym filmie. Zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem. Pamiętajcie, że każdy komentarz o treści ramka serduszkuje, także piszcie w komentarzu ramka, a ja wam przypinam serduszko. No ja się już oczywiście będę z wami żegnał. Trzymajcie się, no i cześć!